Okocim mocne. Głębia mocnego smaku. To na później. A to, co sobie wypiłem i wam chcę opowiedzieć o takim czymś, bo takiego czegoś jeszcze żem nigdy nie widział i to tylko właściwie o tym będzie film i później jeszcze o czymś głupim. Ale na razie przejdźmy sobie do tego. To jest oczywiście z Lidla, bo jak wiecie, tam zazwyczaj się obkupuje. I to jest Veltins, czyli jakaś taka, wiecie, podróbkowa firma. V plus Cola, Cola Beer Mix with Lemon. Takie nawet to jest w smaku, wiecie, dziwne, bo jak to piłem, to czułem trzy smaki. Coli, piwa i cytryny. I później się przekonałem dlaczego. Myślałem, że to jest piwo, a to jest... Dobra, ja wam będę czytać, a wy udawajcie, że to widzicie. V plus Cola, napój z dodatkiem piwa składający się... To w ogóle jest pierwszy raz, że taki kawałek opisu żem zauważył. Oczywiście już po kupnie. A później, bo mnie dziwiło właśnie, czemu to takie tanie. Myślę, kurna, piwo tanie, z kolą, z cytryną, to musi być zajebiste, takie, żeby się upić, a żeby nie wydać. Niestety nie okazało się to być prawdą, ponieważ to jest napój z dodatkiem piwa składający się z 40% piwa i 60% coli, zawierający kofeinę, napój orzeźwiający o smaku cytrynowym. Nadążacie? Przeczytam wam jeszcze raz, powoli. V plus cola, napój z dodatkiem piwa, napój z dodatkiem piwa, czujecie to? Składający się z bla bla bla. Napój orzeźwiający o smaku cytrynowym. Ja się pytam, skąd ta cytryna, skoro kola nie jest cytrynowa? Otóż składniki. Piwo, nawias, woda, słód jęczmienny, chmiel, czyli takie podstawowe, to w sumie to nie jest złe, chociaż pewnie bardzo mało procent. Zamknięty nawias, woda, cukier, sok cytrynowy, 0,5%. Dwutlenek węgla, barwnik, kwas fosforowy, przeciwutleniacz, kofeina, aromat. Najsłabsze piwo, jakie kiedykolwiek piłem, kupiłem, a też poza tym pierwsze auto cytrynowe. Chociaż nie, chyba Carlsberg już był też cytrynowy. Dupa tam. I to jest przede wszystkim kola. Ale ja się pytam, bo tu jest kola, tu jest piwo. Jakiej marki jest ta kola? Jakiej marki jest to piwo? Chociaż w smaku dobre. Nie pamiętam, ile kosztowało, chyba mniej niż 2 złote. Chociaż może być mniej niż 3, kurna. Nie wiem, ale takie coś też jest dziwne i pomyślałem se, to jest dziwne, to jest takie, że nie do życia, nie do picia. A ja to kupiłem, wypiłem, napiłem, nagrałem. Później już nie, później już nie. W ogóle nie wiem, czy to jest limitowana edycja, co to jest. Bo ktoś mi powiedział, ktoś mi dał cynk, że jest taki napój, że to jest piwo, tylko że smakuje jak napój. A ja jak to piłem, to czułem tak jakby kapkę piwa, tak jakby piłem napój z dodatkiem piwa składający się, a nie, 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 napój wymieszany z piwem, taki cytrynowy. Normalnie czuć, jakby ktoś tutaj, wiecie, dał trochę, ale nie kwasku cytrynowego, tylko tak jakby toniku, takiego lepszego, fajniejszego. Dużo coli, trochę piwa. I już komu rośnie grzywa? Oh.
Dobry jest napój. Teraz pytanie, bo pewnie czemu wam nie pokażę, jak to wygląda, a uwierzcie mi, że wygląda tylko jak ta kola, najtańsza, ale jest dobre. W sumie bardzo możliwe, że to jest ta najtańsza Lidlowa. Musiałem się z kimś podzielić. Niestety. Tym już nie będę musiał. Ale teraz tego... Dobra, dupa, powiem wam, też będę musiał, bo to nie ja za swoją kasę kupiłem i to też nie. I jeszcze se kupiłem, bo tanie gingerbread. Gingerbread, czyli po prostu chleb, chlebek ginger, czyli chleb od ginger. A tu dupa, bo nie, bo to jest... To są pierniki. Pierniki to chyba to sprzedają, nadziewane w czekoladzie. I to już teraz to nic. To kto chce, to może wyjść, to będzie tylko jedzenie tego. I teraz jeszcze coś ważniejszego. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy ostatnio zostawili mi pomysły pod którymś filmem, chyba ostatnim, na to, co mógłbym robić. I jednocześnie jestem też trochę zasmucony, bo był taki czas, że prosiłem o pomysły, bo miałem kasę, żeby je spełniać i ich nie miałem. Ale to pewnie nie miałem tych widzów jeszcze. A teraz są tyle fajnych pomysłów, a ja nie mam nic kasy. Wszystko muszę zbierać, bo dokładam się do czyjegoś ślubu. Nie będę tutaj wnikać w szczegóły, bo to wiecie, takie tam nędzne, nieciekawe sprawy, przez to nie stać mnie właściwie na nic. Wszystko muszą kupować, nawet takie gówniane pierniczki najtańsze, muszę się o to upominać i kasy nie mam. A jak tu pomysły, filmy robić bez kasy właśnie? Kurczę, taki pomysł, takie coś, żeby to zrobić, a żeby nie wydać i się dużo narobić, bo ja chcę się narobić, chcę dużo zrobić, ale nie chcę wydać. Nie wracajmy do tego tematu. Ach. Trochę to bezsensowne, wydawać kasę, a w tym samym czasie, Boże, wydawać, zbierać, a ktoś inny musi na ciebie wydawać. Z tym, że jest sens, jeżeli zbierasz na kogoś innego niż ten, co wydaje na ciebie. To są jedne z najtańszych pierników, jakie w ogóle są. <laughs> O czym ja kurna ten film robię? Spróbujmy. Wiecie? Taką smaku to trochę jest jakby wewnętrzny. Na pewno to jest puste? Na pewno. Goodbye summer, hello fall.
No kurna! Kurna, oplułem sobie aparat, czekajcie. Ja pierdolę. Tylko nie to. O, już dobrze. Wiecie jak jest. Jak się nagrywa czymś, co nie jest twoje. Chociaż to jest moje. Kurna, dalej opluty, ja pierdzielę. No i po co mi to było? Po co komukolwiek to jest? JDP. No o czym bym mógł jeszcze te filmy, kurna, robić? Bo jak widzicie... O! Pokażę wam 4 pomidory, co są prawie zgniłe. A nie, nawet dobre. Później będą z nich dobre grzanki, naprawdę. Ja wam powiem przepis. Bierzecie chleb, ser, pomidora i do piecyka i są grzanki. Czujecie to? Czujecie, jaki to jest układ? Że z trzech rzeczy powstaje jedna? <laughs> Ciekawe jak ten film nazwę w ogóle. Kurna, niedobre to jest. Nie, źle wyszło w ogóle. To jest dobre. Adekwatnie do swojej ceny. Ale tym bardziej mnie to niepokoi, biorąc pod uwagę, że jest też tanie. Nie wiem. Zadam teraz pytanie odnośnie tego, o czym mógłbym kiedyś zrobić film. Nie będę się rozwijać na tego pytanie, tylko jeżeli ktoś by chciał to zobaczyć, niech napisze tak. Czy chcielibyście zobaczyć moją kolekcję Sailor Moon? Nie będę wnikać to, co to jest. Jeśli będzie dużo głosów, że tak, pokażę wam, co wiele lat temu zbierałem, trzymam sobie. Nie rozwijam kolekcji, bo nie ma już materiału, a kiedyś był. Bo teraz to ogólnie... A to jest chore, bo wydałem wszystko o pokach, a to jest moja największa pasja, tak jakby z rozpędu, a to podobnie jak te karty się przetrzymało schowane, że to znalazłem niedawno. Jakoś tak żal mi tego było wydać, bo i tego jest mniej i jakby... No jakieś takie, kurna, bardziej unikalne. Bo to było z nią wtedy kiedyś bardzo podobnie, wiecie? To też cała na Polsacie dużo dni w tygodniu. Ale miałem nie wnikać, a tu już jest wnikanie. Bagajaru, kagajaru. To z kolei był odnośnik do pewnej postaci, że jak ktoś to rozpozna, kto tak mówi najczęściej, to dla mnie jest królem. Dla mnie jest mistrzem.
Boże, znowu oplute! Dużo zjedzone. Teraz mówię, żeby jeszcze trochę zjeść. Ale wiecie? Jeden to talent ja mam, że robiąc filmy o byle pierdołach, głupotach, że by tak dać radę je przedłużyć. Nie, a tak poważnie, ja wiem i wy wiecie i się nie czarujmy, że pierwsze, o czym zrobiłem ten film, to jest właściwy temat. I po tym, jak to się skończy, ta część filmu o tym, to nie oglądajcie dalej, bardzo was proszę. Nie wiem, jakim cudem odbierzecie tą wiadomość wcześniej, ale po tej części nie oglądajcie dalej, bo później się robi bardzo mrocznie i bardzo smętnie i w ogóle do dupy. Bo potem to już jest nawet nie... Kurna, znowu oplute! A, ja już wiem! Bo to przy jedzeniu się pluje. Dobra, kończymy film.